Nie lubię tego słowa, uważam, że to dużo precyzyjniejszym sformułowaniem jest to dużo precyzyjniejszym sformułowaniem kradzież. Z czym się wiąże przerobienie konsola to jest po prostu sypna, chcemy od przerobienie konsola, to jest po prostu sypna, chcemy od przerobienie to jest po chcemy opowiedzi. Wszyscy na tym dłuższej czy nawet krótszej perspektywie cierpią, bo przez to budżety producentów, którzy są właściwie, no, trzeba prosto powiedzieć, okradani, są mniejsze, powstaje mniej gier, są mniej. Piracąc, przerabiając konsole i pobierając sobie później zupełnie bezpłatnie pirackie gry, oszczędzamy. A to nie jest prawda, bo tak naprawdę a, dzięki ten, poprzez piractwo rosną ceny legalnego oprogramowania, tak? ponieważ nie, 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 nie pozwalamy a, wprowadzać zbyt dużej ilości legalnych gier na rynek, a, powoduje to, że cena musi ich rosnąć, ponieważ jest dużo mniej niż by się... Bo z kraju mataczy to my Polacy Bo z kraju bez pracy to my Polacy Walczysz? To my Polacy Wiesz co to znaczy? To my Polacy Bez wódki gry To my Polacy Stale bez kasy To my Polacy Wieczne cwaniaki To my Polacy Wiesz co to znaczy? To my Polacy Lubię lasny wirus, nie. większość nienawidzi Boją się wszyscy, w szczególności Żydzi Polak cię okradnie, Polak cię dopadnie Polak nie popuści, nie gości, popuści. to są tylko Ruscy Mamy tu Meksyk, o jakim nawet nie Wiesz trzeci, ale Lubię własne śmieci, teraz powtarzajcie dzieci To dla was nowy wierszyk, żaden madafaka nie poskoczy do Polaka Wolę polskiej równo w polu, niż fiołki w Neapolu Znasz ten bajer, to nie z nami ten fraje To, że nie głęboko w gruncie, wykowani na buncie nienawiści do wroga, miłości do Boga Fanatyzm niższy, ale bliższy jest mi kraj ojczysty Każdy inny niższy, nacjonalizm W ręce, kto jest z nami, za wolność, za kraj z has, pięć, dwa, w górę pięści, zawsze damy radę Jak niezgodnie z prawem, to lewą stroną biadę Teraz też jest wojna Kto kombinuje, ten żyje Za niej kupię, drożej sprzedam wódki się też napije No klejemy za trzech przecież wybić to nie grzech Puda jest wolech małe mocne polskie też służy plew, mocny łeb trzeba trzymać się na herbatka, zazdrowie dziadka i zdrowie naszych polskich, pięknych kobiet, zdrowie, nasze, wasze, centrum nerwów, Wilson, Ostar, Poznań, CDN, SBC, 4 l 5 2